Witam kochani, dzisiaj robię sobie pizzę. Zaczynam od przygotowania ciasta, znaczy najpierw od rozczynu. Mam tutaj, tutaj dwieście mililitrów ciepłej wody, do której dodam pół łyżeczki cukru. Tak, pół łyżeczki cukru i jedną, jedną i pół łyżeczki drożdży. Wszystko to ładnie wymieszam i zostawię dosłownie na dziesięć minut, żeby zaczęły pracować drożdże. I za chwilkę dodamy resztę. Nasze drożdże pracują. Teraz dodajemy dwa kubki mąki, pół łyżeczki soli. Właśnie dodajemy, to będzie podstawa naszej pizzy, ciasto do pizzy. Do tego dwie łyżki oliwki. Tak. Troszkę italiańskich ziółek. O, pół łyżeczki. I to wszystko teraz wyrobimy. I to będzie nasze ciasto na pizzę. Nasze ciasto na pizzę gotowe. Tak. Jeszcze troszkę je wyrobię w dłoni. O, pięknie, pięknie wyrobione jest elegancko. Nie muszę za długo nawet wyrabiać, ale przełożę do tej miseczki. Posypię mąką. Z góry też. Przykryję ściereczką i do pieca pod nasze światełko, no gdzieś tak na czterdzieści minut, żeby sobie troszkę podrosło. Na czterdzieści minut. Kochani, to są składniki do mojej pizzy. Serek, mozzarella, cheddar, sos do pizzy, grzybki, pieczarki, oliwki, papryka, boczuś, serek blue cheese, niebieski znaczy, i trochę kremowego i szpinak. To będzie nadzienie naszej pizzy. Kochani, nasze ciasto na pizzę urosło na tyle, żeby można uformować placuszek. Ja i tak jeszcze go trochę wyrobię w ręku i zostawię go jeszcze na dziesięć minut, bo i tak piekarnik się nagrzewa. To mamy jeszcze czas. Tak. Po prostu chciałam odgazować. O tak, tak, tak.
I zostawimy jeszcze na dziesięć minut pod ściereczką. Placuszek odpoczął, znaczy ciasto, a teraz oklepuję. Nie używam wałka nic, tylko robię w dłoni. Robię w dłoni sobie wszystko. Nie podjadaj, kochanie, bo mi tu wszystko zjesz.
O, kochani, boczuś pyszny.
Wszystko po... Tak, bo wszystko gotowe jest na pizzę.
Mmm, uwielbiam boczek.
Ja ją tylko tak ugniatam w ręku, tylko w ręku. Przekręcam. Tak. Tak musi być, bez żadnego wałka. Piękne. Teraz jeszcze dam na papierek dam na to. Patrzcie.
Ho, pięknie.
Piękna. Tak, taka, taka elastyczna. Będzie piękna i pyszna pizza. Tak. Piekarnik się nagrzewa na dwieście dwadzieścia stopni. Nie wałkuję, tylko wszystko robię w ręku. O, coś takiego, bo akurat mamy ten nasz kamyk, nie jest za duży do pieczenia pizzy, to akurat będzie idealna. Tak. A teraz to nakłuwam widelcem. Odpowietrzyć oczywiście. I tak, będzie pysznie. Mamy sos do pizzy. Specjalny taki do pizzy sos. On tak fajnie smakuje. Ma oregano, bazylię. Wszystkie smaczki są w nim. Dajemy tego sosu. Rozsmarujemy go ładnie. Tak pizzę jeszcze zostawimy na dziesięć minut, żeby nam podrosła po nałożeniu wszystkiego. Pięknie. Myślę, że wystarczy tego sosu tyle. O, tak. Ja lubię dużo sosu. Oj. Ty też lubisz sos, prawda? Ja lubię ten sos. O.
Kochanie, ja lubię dużo sera.
O, ty serek. No to teraz na to leci serek. Mozzarella i cheddar. Pomieszane serki dwa.
O, ale będzie pysznie. Ła, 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 na bogato. Ja uwielbiam pizzę. Raz w tygodniu muszę mieć pizzę. Tak lubię pizzę, ale właśnie lubię domową. Właśnie tą domową. O, teraz, kochani, na to. O, lecą grzybki. A ty podjadasz cały czas, wiem. To nic, kochanie, możesz podjadać, bo jest dużo wszystkiego. Teraz na to dajemy pieczarki. Wow. To taki gruby mi się ukroił, to nic. O, położę sobie, to będzie mi wygodniej rozkładać.
I to będzie?
Moja ulubiona pizza, którą mogę jeść, muszę jeść raz w tygodniu. Tak ją lubię, że raz w tygodniu robię sobie tą pizzę. I na to teraz oliwki. Tak, muszą być oliwki. Tak. Oliwki. Piec gotowy. Czekajcie, bo on mi się nagrzewa. Ok. Już gotowy do pieczenia, ale za chwilkę, bo musimy wszystko jeszcze tu nałożyć. Teraz do tego damy paprykę czerwona i żółta. No, pysznie będzie. Ojej, papryka uwielbiam na pizzy, musi być. Teraz dajmy boczuś. Podsmażony, chrupiący boczuś na to. Nie za dużo, tak troszkę. Na smaczek. A teraz, kochani, troszkę szpinaku jeszcze. Jeszcze troszkę szpinaku. Tak, nie za dużo. O, tak troszkę szpinaku. Wystarczy. I teraz mamy tutaj kremowy serek i niebieski serek. To wszystko razem pomieszałam. Jeszcze na samą górę nakładam. Kremowy z niebieskim. Oj, ale to będą pyszności. Jeszcze później posypiemy tym naszym mozzarellą serkiem, cheddarem, ale będą pyszności.
Patrzcie, jak to wygląda pięknie, zobaczcie tylko. Ojej, już bym jadła. Jeszcze nie upieczona, a już bym ją jadła, tak pięknie wygląda. Ojej. Szpinaku mi trochę zostało, to i tak go rozłożę. Oj, pięknie, pięknie. I na koniec jeszcze serek. Mozzarella i cheddar. Oj, patrzcie, no zobaczcie. Już by się jadło, nie? Nawet tak by się jadło nieupieczoną. Tak pięknie wygląda. Ojej. No i piec się nagrzeje i wkładamy za chwilkę do pieca. Poczekamy, jak się nagrzeje. Kochani, piec się nagrzał na dwieście piętnaście stopni. Kamyk. No, mam w piekarniku ten właśnie kamyk, na który teraz wrzucam o, tą pizzę na papierku na razie, a po pięciu minutach, jak się podpiekę, podpiecze. Ja się podpiekę, to pizza się podpiecze, to zdejmę papierek. Za pięć minut. Oj, kochani, nasza pizza gotowa. Piękna.
Wow.
Piękna. Jeszcze gorąca. Czekamy chwileczkę. O, zaraz ją pokroimy, ale poczekamy z dwie minutki, bo bardzo gorąca. Teraz tą pizzę muszę pokroić na plasterki. O. Mniejsze, większe, nie ma znaczenia. Oj. Jest jeszcze bardzo, bardzo gorąca, ale ja ją przekroję. I poczekamy dziesięć minut i będziemy wsuwać. Ale musimy poczekać trochę, jest bardzo, bardzo gorąca. Ale ja kroję taką gorącą. I za dziesięć minut, kochani.